Zaledwie kilkanaście minut trwa podróż pociągiem z centrum Warszawy do przystanku Ursus, będącego w bezpośredniej bliskości słynnych zakładów mechanicznych. Codziennie pociągi i autobusy przywożą kilka tysięcy pracowników. Swe życie zawodowe związali z kolosem, którego sława sięga daleko poza granice naszego kraju. Zalogę Ursusa tworzą zarówno ludzie pracujący od wielu lat, jak też ci, którzy niedawno wkroczyli do zawodu. Rozwój zakładów Ursus i związane z tym potrzeby stwarzają dla wielu ogromną szansę życiowej stabilizacji, uzyskania wysokich kwalifikacji zawodowych, społecznego uznania oraz zupełnie prywatnych satysfakcji z tego, że robi się coś pożytecznego, że w dobrej sprawie wykorzystuje się własne zdolności i umiejętności. Zobaczmy, jakie są w Ursusie drogi człowieka, który pragnie skorzystać z tej szansy, który zdecydował się pracować w zakładach mechanicznych. Pierwsze spotkanie z zakładami wywołuje uzasadnioną tremę, ale gospodarze robią wszystko, by skruszyć lody. Te pierwsze chwile w dziale naboru pracowników sprowadźmy do spraw prostych. Kandydat musi przedstawić następujące dokumenty: dowód osobisty, świadectwo szkolne, a jeśli pracował, książeczkę ubezpieczeniową i świadectwo pracy. Po ustaleniu kwalifikacji zawodowych kandydata otrzymuje on szczegółowe informacje o formalnościach, jakie załatwić musi przed podpisaniem umowy o pracę. Nie ma ich zbyt wiele, a służba spraw osobowych zakładów pomaga w sprawnym ich załatwieniu. Etap pierwszy to wizyta w przyszłym miejscu pracy. Zaczyna się od sekcji spraw osobowych. Tu kilka zdań rozmowy, jakieś bliższe poznanie kandydata, ale zasadnicza część tej wizyty to poznanie warunków pracy, ludzi, z którymi będzie się rozwiązywać codzienne problemy, dzielić i radości z sukcesów, i troski wynikłe z kłopotów, których nie szczędzi życie. Ważnym etapem na drodze do pracy w Ursusie są badania lekarskie. Praca w dużym zakładzie, pomimo stałej troski o warunki na każdym stanowisku roboczym, wymaga od kandydata dobrego stanu zdrowia. Badania lekarskie mają wszechstronny charakter, ale dzięki dobrej organizacji przemysłowej służby zdrowia w Ursusie ich wykonanie nie wymaga zbyt wiele czasu. Wystarczy poznać godziny rozpoczęcia cyklu badań w danym dniu i potem to już sprawna wędrówka pomiędzy lekarskimi gabinetami.
W tym miejscu dodać warto, że badania dla nowo wstępujących stanowią nieznaczną część działalności przemysłowej służby zdrowia w Ursusie. Zasadniczą stanowi stała troska o stan zdrowia załogi, a wśród wielostronnych działań są zarówno te profilaktyczne, służące dobrym warunkom pracy, jak też lecznicze poprzez zabiegi specjalistyczne. Przed przystąpieniem do pracy szkolenie, którego celem jest zapoznanie z zasadami bezpieczeństwa i higieny pracy w różnych warunkach produkcyjnych. Przepisy są bardzo konkretne i przewidują określone sposoby postępowania w wielu sytuacjach. Każdy pracownik musi je znać i na co dzień przestrzegać. Takie postępowanie zapewni pracę bez wypadków, leży więc w interesie zarówno pracownika, jak też zakładów. Szkolenie nowo wstępujących to okazja do skrótowego przedstawienia zakładów mechanicznych Ursus. Tworzy je kilkanaście wydziałów z wieloma różnymi specjalnościami zawodowymi. Bogactwo technologii produkcyjnych stosowanych w Ursusie to szansa dla ludzi o różnych specjalnościach zawodowych. Były zdjęcia z odlewni żeliwa. Teraz oglądamy pracę w kuźni, a za chwilę urządzenia do obróbki skrawaniem. Zwróćmy uwagę, że przy nowoczesnych urządzeniach technologicznych pracują ludzie młodzi. Zasadą decydującą o wykonywanej pracy jest w Ursusie nie wiek, ale kwalifikacje. Prawie połowę załogi stanowią ludzie poniżej trzydziestki. Operacje montażowe, w czasie których z wielu detali i podzespołów powstaje silnik, blok pędny bądź kompletny ciągnik, dostarczają najwięcej satysfakcji. W Ursusie montaż to nie monotonne wykonywanie ciągle tych samych czynności, ale twórcza praca. Powszechnie znana jest prawda, że na dobrą markę zakładów, na opinię o każdym ciągniku pracują wszyscy, i ci z wydziałów pomocniczych, i ci z montażu. Z tej świadomości powiązań i wzajemnych zależności wywodzi się zawodowa solidarność oraz trwałość fabrycznego kolektywu.
Dotychczasowa produkcja Ursusa to co roku blisko sześćdziesiąt tysięcy ciągników różnych typów. Polskim rolnikom, a także w kilkunastu innych krajach, Ursus znany jest jako firma o ustalonej marce, ceniona za ciągniki stosunkowo proste i łatwe w eksploatacji, o dużych walorach użytkowych. Przyszłość, ta najbliższa, to nowa rodzina ciągników licencyjnych. Podjęcie nowej produkcji wymaga od załogi wyższych kwalifikacji. W tradycji Ursusa miejsce szczególne zajmuje szkolnictwo. Obok zespołu trzech przyzakładowych szkół zawodowych stopnia średniego, zakłady umożliwiają zdobywanie kwalifikacji na poziomie szkolnictwa wyższego. Umowy z Politechniką Warszawską i Szkołą Główną Planowania i Statystyki pozwalają na uzyskanie inżynierskich czy magisterskich dyplomów na drodze studiów przemiennych. Decyzje o uruchomieniu produkcji licencyjnych ciągników rolniczych spowodowały wielkie inwestycje. Powiada się, że wybudowano drugi Ursus i nie ma w tym wielkiej przesady, choć od zmian ilościowych ważniejsze są te jakościowe. Wraz z produkcją ciągników licencyjnych do zakładów szeroko wkroczyły nowoczesne technologie. W drugiej połowie lat osiemdziesiątych Ursus produkować będzie około stu tysięcy takich jak te ciągników licencyjnych. Teraz trwają zaawansowane przygotowania do rozwoju masowej wielkoseryjnej produkcji i choć niełatwo pogodzić rozbudowę zakładów z bieżącą produkcją, w dostawach dla odbiorców dominują tradycyjne i jakże poszukiwane Ursusy.
Nasz kandydat do pracy w zakładach ma jeszcze przed sobą kilkanaście minut szkolenia. Nowoczesne metody nauczania, w których jest miejsce i na film, i na efektowne plansze, czy łatwo w oko wpadające plakaty, pozwalają przyswoić sobie bez trudu zasób informacji niezbędny dla bezpiecznej pracy w każdym z wydziałów Ursusa. W szkoleniu nie brak zajęć poświęconych zagadnieniom ochrony przed pożarami, zapoznających ze sprzętem gaśniczym, z jego budową, obsługą, a nade wszystko z zasadami bezpieczeństwa obowiązującymi w pracy samych wydziałów. Trosce o bezpieczną pracę towarzyszy troska o zaspokojenie różnych potrzeb życiowych. Oto jedna ze stolówek. Wypoczynek urlopowy łatwo można zorganizować poprzez zakłady, które obok pokazywanego na filmie ośrodka w Sorkwitach dysponują wczasowiskami w górach i nad morzem, a także na drodze wymiany w ośrodkach zagranicznych. Są też dwa ośrodki wczasowo-kolonijne i właściwie każdy chętny może liczyć na wypoczynek zorganizowany poprzez Ursus. Zadaniem służb socjalnych jest stała troska o poziom wypoczynku urlopowego, a także organizacja atrakcyjnych wycieczek niedzielnych. Mieszkania w osiedlu Niedźwiadek należą w większości do pracowników zakładów Ursus. Co roku kilkuset kolejnych szczęśliwców otrzymuje klucze do własnego M. I choć nikt nie obiecuje nowemu pracownikowi mieszkania od ręki, to perspektywa jest konkretna i nikt nie pozostaje sam ze swymi mieszkaniowymi kłopotami.
Po załatwieniu wszystkich formalności następuje najważniejszy moment. Podpisanie umowy. Określa ona warunki płacowe. Są one zgodne z układem zbiorowym pracy w przemyśle maszynowym. Krótko mówiąc, na place w Ursusie nie narzeka się. Przepustka pracownicza, pieczątka w dowodzie i można pobrać odzież roboczą. Początek pracy. Nowy pracownik w pierwszym okresie ma zapewnioną opiekę doświadczonych kolegów. W urzędowym języku mówi się, że nowymi opiekują się mistrzowie do spraw adaptacji. A po prostu idzie o to, by ten nowy jak najszybciej był jednym z kolegów, by na pełnych obrotach i bez kłopotów włączył się do pracy. Tradycje zakładów, kult dobrej roboty i pamięć o ludziach, którzy na przestrzeni kilkudziesięciu lat tworzyli to, czym jest dla polskiej gospodarki dzisiejszy Ursus. Ten efektowny budynek kilkuset ludzi pracujących w zakładach zna dobrze. Po prostu tutaj mieszkają. To jeden z hoteli robotniczych. A to trofeum zdobył hotel robotniczy Ursusa w ogólnopolskim konkursie Trybuny Ludu. Dla wielu ludzi będących na starcie samodzielnej drogi życiowej, jak też dla tych, którzy muszą czekać na rozwiązanie swych mieszkaniowych potrzeb, hotele robotnicze są wygodnym domem. To nie tylko dobre warunki mieszkaniowe, ale dzięki mądrze zorganizowanym i zróżnicowanym zajęciom w czasie wolnym dają szansę rozwoju zainteresowań oraz pasji w różnych dziedzinach, od modelarstwa do uczestnictwa w amatorskim ruchu artystycznym. Żywą działalność zarówno w sporcie masowym, jak też wyczynowym prowadzi klub sportowy Ursus. Bliskość oraz obfitość wielkomiejskich propozycji rozrywkowych i kulturalnych, łatwość w korzystaniu z nich pozwala powiedzieć, że po pracy nikt tu się nie nudzi.
Miejsce szczególne i dużą popularność mają w życiu klubowym spotkania z ciekawymi ludźmi, wieczory autorskie czy występy przedstawicieli stołecznego środowiska artystycznego. Kolejny roboczy dzień. W stronę wejścia głównego Ursusa idą ludzie. Jest wśród nich człowiek, którego widzieliśmy w pierwszych chwilach pobytu w zakładach mechanicznych. Za kilka minut rozpocznie pracę. Czy jest zadowolony z wyboru? Chyba tak, bo co piąty pracownik jest związany z Ursusem ponad piętnaście lat. A wszyscy, i ci starzy, i młodzi, mówią: Ursus to jest firma.